Siemano, z tej strony diim2 i dziś chciałem zaprosić Was na recenzję filmu Avengers Czas Ultrona. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli oglądaliście film, polecam ten filmik, żebyście sobie zobaczyli dalej i skonfrontowali moje myślenie kontra wasze myślenie. A jeśli nie widzieliście, wyłączcie ten filmik, bo naprawdę będzie tutaj masę spoilerów, które mogą wam popsuć zabawę z oglądania całego filmiku. Okej, to może najpierw odpowiem na pytanie, czy warto iść do kina i jest po co? Powiem tak, warto jest iść do kina i jest po co iść do kina. Po pierwsze, dobra zabawa, bardzo dobrze zrobiona animacja, wszystko jest po prostu na wysokim poziomie. Marvel trzyma poziom, trzyma klasę i też potrafi bawić. Uwierzcie, jeśli podtrzymuję ten sam poziom, który mam nadzieję, że wam się podobał z Avengersów jedynki, jest taki sam tutaj. Naprawdę można wyczuć niektóre smaczki, które są naprawdę bardzo przyjemne. Jeśli wy zastanawiacie się, kto kim jest w Avengersach Czas Ultrona, a macie z tym problem, bo nie wiecie na przykład o co chodzi ten pierwszy pojedynek, ta pierwsza bitwa, o co właściwie jest. Jest o laskę Lokiego. SHIELD po prostu znalazło, namierzyło ją, no i uruchomili dwa protokoły. Tete i Avengers. Avengers pewnie wiecie, co to jest. To jest ta cała grupka, co teraz widzieliście na samym początku, tą scenę akcji, gdzie wszyscy nagle lecą w tym samym kierunku, żeby bić dalej agentów Hydry. Protokół Theta możecie zobaczyć przy ewakuacji miasta Sokowii. Powiem wam, że najśmieszniejsze jest to, że wszystko się łączy. Więc jeśli ktoś obejrzał na przykład tylko Avengersów i od razu przeszedł na Avengersów Czas Ultrona, miał problem. Dlaczego SHIELD nie istnieje? Bo zaatakowało go Hydra od środka. Czym jest Hydra? Hydra możecie spotkać w Kapitanie Ameryce pierwszym, jedynce, Red Skull i te sprawy. To wtedy się zaczęło. Hydra. Powiem wam więcej. Hydra jest o tyle wścibska, że nasi bohaterowie chcieli już opić sukces, że już zniszczyli Hydrę. Moim zdaniem tej Hydry jeszcze nadal nie zniszczyli, bo został jeszcze jeden profesorek, który nie został pojmany, a uciekł. Ten starszy. Nie Strucker, tylko ten drugi, którego nie będę wam zdradzał. Sami się pewnie przekonacie, że tak było. I myślę, że Hydrę jeszcze zobaczymy na 100%. Ogólnie teraz Avengersi będą mieli nowych przeciwników. Uwierzcie, Inhumans. Kim lub czym są Inhumans? Zapraszam na odcinki Agentów Tarczy. Tam wszystko jest wyjaśnione, kim są Inhumans, skąd się wzięli, dlaczego. I nawet jedna z agentek Tarczy również jest taką Inhumans i potrafi wszystkim trzęść. Jeśli się zastanawiacie, dlaczego Nick Fury nie jest szefem Tarczy, hej, bo przecież Tarcza nie istnieje. Właśnie nie, Tarcza istnieje i szefem Tarczy jest Phil Coulson. Hej, Darek, ale wiesz, że Phil Coulson zginął w Avengersach jedynce? Zabił go Loki swoją włócznią? No to teraz cię zadziwię. Wcale nie. To znaczy tak. Został zabity przez Lokiego, ale dzięki protokołowi, który się nazywał TET, został wskrzeszony. Krew niebieskiego kosmity zdziałała cuda. Ale na szczęście jeszcze Marvel na tyle nie odleciał, żeby to nie traciło takiego sensu podstawowego. Stan Lee, który gra w każdym filmie, zawsze dadzą mu jakąś fajną rolę. Tym razem też spróbował 1000-letniego alkoholu I prawie wyszedł o własnych nogach z imprezy od Starka. Dobra, ale kim jest Ultron? Ultron jest programem komputerowym, sztuczną inteligencją, którą, że tak powiem, stworzył Stark z Bannerem. Przez przypadek. Ale więcej o Ultronie wam nie będę mówił, sami się przekonacie. Moim zdaniem Ultrona jest tutaj za mało. Jeśli to ma być czarny charakter, jest go za mało. Quicksilver i Scarlet Witch to są Inhumans. Powiedzmy X-Meni, ale to jest tak trochę naciągany X-Men, moim zdaniem, bo to zupełnie inaczej to wygląda. Powiem wam, że jeśli chodzi o samych Inhumans, myślę, że oni po prostu teraz w Civil War będą bardzo, bardzo potrzebni, bo to będzie prawdopodobnie film tylko o nich, bo ich jest naprawdę sporo, mają różne moce. To są tacy super bohaterowie lub antybohaterowie. Wszystko się okaże w praniu i zobaczycie, że tak będzie. Chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Takie stare przysłowie, które pewnie czasem słyszycie w wiadomościach. To jest mniej więcej tak samo, wykorzystał to Ultron i on się zaczął zbroić, bo chciał pokoju. Oczywiście stwierdził, że ludzie mu przeszkadzają, więc chciał stworzyć nowego człowieka. Bardzo, bardzo silnego człowieka, mechaniczno-tkankowego, ale to coś mu nie wyszło i powstał Vision. Kto to? Moim zdaniem on powinien się po prostu nazywać Jarvis. To by było chyba najlepsze rozwiązanie, bo głos ma Jarvisa. Nazywa się Vision. Czy czekam na Avengersów trójkę? Pamiętajcie, trójka jest podzielona na dwa filmy. 2018, 2019, wcześniej jeszcze Thor i Kapitan Ameryka. Zastanawiacie się pewnie, czy Thanos wreszcie zacznie atakować. Tak, w Infinity War, dlatego tak pokazałem wam szczegółowo ten plakat, co tam był, właśnie jeszcze raz wam go pokażę. Było pokazane, że jest Thanos, Strażnicy Galaktyki, wszyscy Avengersi. Naprawdę ciekawie. Może być naprawdę bardzo hardkorowo. I pewnie zastanawiacie się, chwila, ale przez chwilę Scarlet Witch i Quicksilver byli z Ultronem. I co oni w ogóle tak potrafią? Scarlet Witch potrafi zamieszać ci w główce telekineza, albo po prostu, jak to powiedziała chyba Maria Hill, po prostu ona jest dziwna. A ten drugi po prostu jest szybki. Okej, ale pewnie zastanawia się, dlaczego oni odeszli od Ultrona. Ultron zaczął budować dla siebie ciało z krwi i kości oraz oczywiście z vibranium. I najlepsze jest to, że tak naprawdę powstał nowy Avengers, bo Avengersi wykradli to ciało, wrzucili tam Jarvisa. Ja tego nie będę tłumaczył, po prostu to obejrzyjcie. To jest zbyt skomplikowane, żeby to wszystko wytłumaczyć, jak to powinno dokładnie być, ale jeśli zobaczycie, skapniecie się. I chyba najlepszy moment, bo wtedy widownia się roześmiała i powiem wam, że ja sam byłem aż zdziwiony, że oni mają jakieś emocje. Czemu się roześmiała? Scena z młotem i z Visionem, czyli z Jarvisem. To ich za bardzo rozbawiło. Reszta scen była dla nich chyba po prostu nudna albo nie wiedzieli, co ze sobą zrobić. Okej, ja więcej nie będę spoilerował. Ogólnie powiem, że jeśli ktoś się wybiera na Avengers Czas Ultrona, ma po co. Fajny film, naprawdę przyjemnie się ogląda. Jakbym miał jeszcze czas i ochotę iść trzeci raz, poszedłbym, a co? Moim zdaniem warto obejrzeć film.
Powiem tak, jest bardzo zagmatwany, ale na pewno będzie jeszcze bardziej zagmatwany, jeśli będzie już Avengers trójka Infinity War. To już będzie po prostu istny kataklizm. Szczególnie, że dojdą jeszcze Strażnicy Galaktyki i kilku nowych bohaterów na pewno też zobaczymy w kolejnej części Avengersów. Więc jeśli wam się podobał ten filmik i macie podobne odczucia co do Avengers Czas Ultrona, walcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, piszcie, co sądzicie o filmie, jak wam się podobał i czy jeśli byście mieli ochotę iść jeszcze raz, poszlibyście jeszcze raz. Bo ja na pewno tak. To by było na tyle, pozdrawiam serdecznie, diim2, pa pa.